Witajcie.
Dzień dobry.
Zapraszamy na kolejny odcinek naszego wielkotygodniowego cyklu, w czasie którego będziemy znowu pracować w duecie razem z Blanką. Dziś trzecia kartka z naszego kalendarza wielkotygodniowego. Do przygotowania tej kartki będziemy potrzebowali dokładnie tych samych materiałów, których używaliśmy wcześniej, to znaczy kartki A4, może ona być kartką kolorową, kartki w kolorze szarym, niebieskim lub białym, ponieważ to będzie kartka, która będzie imitowała kartkę zwoju, papieru, klej, nożyczki i dodatkowo dzisiaj będziemy potrzebowali 4 wykałaczek. Mogą to być wykałaczki do szaszłyków przycięte lub też 4 zwykłe wykałaczki. Zanim zaczniemy jednak naszą pracę, ja przeczytam fragment z Biblii Ekumenicznej, który będzie mówił nam, czego dotyczy dzisiejsza nasza kartka z kalendarza, a w tym czasie poproszę Blankę, żeby już napisała na naszej kartce, że jest to kartka na wtorek i czego ona będzie dotyczyła. I nauczał codziennie w świątyni. Arcykapłani natomiast, nauczyciele prawa i przywódcy ludu szukali sposobności, aby go zgładzić. Nie wiedzieli jednak, co zrobić, bo cały lud słuchał go z zapartym tchem. Teraz wiemy już, że nasza dzisiejsza kartka z kalendarza wielkotygodniowego będzie dotyczyła wydarzenia, które nazwiemy sobie nauczanie w świątyni. Blanka w tym czasie napisała już to. Teraz poproszę o to, żeby tak jak i wcześniej, fragment z Pisma Świętego, z Ewangelii według świętego Łukasza, 19 rozdział, werset 47, 48, przykleiła na dole naszej kartki z kalendarza. Tutaj mamy napisane: i nauczał codziennie w świątyni. Bardzo proszę, Blania. Kiedy Blanka będzie przyklejała, ja powiem, co będziemy robić w dalszej kolejności. Dzisiejsza nasza praca będzie wymagała na pewno Waszej pomocy dla dzieci ciut młodszych, ponieważ z kartki papieru będziemy przygotowywali zwoje, które będą nam symbolizowały zwoje prawa, które znajdowało się w świątyni, które w świątyni było odczytywane. Jeśli będziemy używać dużych wykałaczek, to te zwoje będą większe. Jeśli mniejszych wykałaczek, to musimy przyciąć je sobie na mniejsze części. Ja po prostu przycinam na dwa równe kawałki, dwa prostokąty. Jeśli to będą wykałaczki, to na pewno te prostokąty będą musiały być węższe, czyli dwa węższe paski. Jeśli to będą większe wykałaczki, dwa większe. Bardzo proszę teraz dwa końce tych naszych prostokątów posmarować dość obficie klejem. Tak. I bierzemy wykałaczkę, którą też możemy sobie posmarować. Proszę. I wykałaczkę zawijamy razem z papierem, tak aby utworzyć rulonik na jednym. Proszę, Blanka, posmaruj klejem. Proszę. Spróbuj teraz sama, a ja już przygotuję drugi. Proszę bardzo. Pamiętajcie, żeby te dwa końce, do których będziemy przyklejali wykałaczki, posmarować obficie klejem. Musimy nasze zwinięte zwoje, daj, pomogę Ci. Nie jest to proste, dlatego pomoc rodziców może tutaj okazać się niezbędna. Tak oto mamy gotowe, przygotowane zwoje. Teraz pozostaje nam nic innego, jak napisać coś w środku. Proponuję po prostu na tych zwojach umieścić w środku szlaczki, które będą imitowały nam pismo. Bardzo proszę. Bardzo dobrze. Teraz pozostaje nam tylko przykleić nasze zwoje z prawem na naszą kartkę.
Bardzo proszę, pierwszy zwój, gdzieś może z boku pod ukosem jednym, tak. W ten sposób zrobiła nam się praca, muszę powiedzieć, 3D. Bardzo proszę. Drugi zwój możemy, jeżeli nie będzie nam się mieścił na kartce, zwinąć trochę bardziej, przykleić, docisnąć i tym sposobem kolejną kartkę z kalendarza na wtorek, nauczanie w świątyni, mamy przygotowaną. Jak sami widzicie, nie jest to trudne. Nie potrzebujemy iść do sklepu, aby kupować specjalnie jakieś ekstra kreatywne materiały. Za dzisiejsze spotkanie bardzo dziękujemy i zapraszamy już na nasze następne spotkanie. Czwarta kartka z kalendarza wielkotygodniowego przed nami. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.